W totalnej porażce mamy mnóstwo czasu poświęconego na postaci. Najwięcej czasu na antenie mieli Owen i Gwen, więc można pomyśleć, że jakby byli głównymi bohaterami całej serii. Możliwe, że nie było to w założeniu twórców, ale tak można to odebrać. Ale z czasem, czyli w późniejszych odcinkach, nie pojawiają się. Oczywiście każda postać może się wypalić, co widać na przykładzie Duncana, któremu po prostu odbiło. Zresztą w większości postaci odwaliło z czasem. Dziś opowiem wam o postaciach, które mogły dostać więcej czasu antenowego. Cameron, mądry, młody geniusz, sam prawie rozpracował Mala, czyli najlepszą postać w totalnej porażce. I nie chodzi o to, że było go za mało, tylko w odcinkach było mniej o nim, a bardziej o innych postaciach. Zajmował się innymi postaciami, zamiast własną kreacją samego siebie. I wiemy, że chciał przelizać się z Gwen, więc ma chłopak ambicje. Cameron jest po prostu przyjacielski, co sprawia wrażenie niewinnego, ale gdy już się wkurzy, to potrafi zrobić dym. Shawn. Tak, wiem, że był tylko w jednym sezonie, ale naprawdę postać mnie ujęła. Po prostu gość ma moje względy, boi się zombie i myśli, że istnieją, więc być może ma rację. Spójrzmy tylko na niektóre elementy w totalnej porażce. Czego nie wszyscy żyją nadal. Spadek z drzewa jest śmiertelny. A tak serio to Shawna po prostu bardzo lubię. Ceni sobie miłość i zwycięstwo. Widać, że jednak miłość trochę jest wyżej. I Bridget. Jest to bardzo, ale to bardzo niedoceniana postać. Mało twórcy ją pokazywali, a jak już była pokazywana, to zazwyczaj psuła lub przeszkadzała. Była kozłem ofiarnym, co nie zmienia faktu, że z charakteru była naprawdę spoko laską. Później zostaje odpychnięta na trzeci plan, że już prawie się wcale nie udziela. Bridget była naprawdę ciekawa, bo wyróżniała się swoim stanowczym i ostrym charakterem. Z pozoru była zimna, ale z czasem dała się ogrzać. W totalnej porażce mogło być pokazane więcej postaci, które są unikalne na swój sposób, czyli zamiast pokazywania historii, np. Owena czy kogokolwiek innego, Gwen, Duncana, to mogła być pokazana historia, jak było z Jeffem i potem z Bridget, bo jak widzimy w trzecim sezonie daje się poderwać przez Alejandro, co nie zmienia faktu, że mógł ją uwieść i nadal mogła być z Jeffem, ale coś się mogło stać pomiędzy nimi takiego złego, co właśnie sprawiło, że się rozwiedli. I wiadomo, to był tylko związek, a nie żaden ślub, ale tak czy siak ta relacja, ten relationship był dosyć ciekawy, bo Jeff tak z początku podchodził do niej jako challenge, czyli taka dziewczyna to nazwijmy na zaliczenie. Jak znacie jakąś postać, która też dostała za mało czasu na antenie, koniecznie napiszcie w komentarzach. Dzięki za oglądanie, elo elo.